And so I cry sometimes when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head. And I feel a little peculiar. And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on? And I say, hey, yeah, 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 hey, yeah, yeah. I say, hey, what's going on? And I say, hey, yeah, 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 hey, yeah, yeah. I say, hey, what's going on? And he tries. Oh my God.
Jestem już po tej małej przerwie i właśnie o to chodzi, że ktoś się poddał. No to jesteśmy na kolejnej arence, już czwartej, tak wiem, trochę to dziwne, ale za szybko ginęliśmy. Więc są teraz ze mną na 100% cztery osoby. Mój przyjaciel, mój drugi przyjaciel i mój trzeci przyjaciel, który tam gdzieś biega. Zaraz go tu weźmiemy. No i jesteśmy całą ekipą, jak widzicie. I przepraszam was, że mój kolejny przyjaciel doszedł właśnie w ostatniej arence czwartej, ale moja koleżanka poszła i graliśmy z losową osobą, a później przyszedł dopiero Axel. A i dziękuję wam za miłe komentarze, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo mi miło. Nawet nie sądziłam, że dostanę jeden komentarz pozytywny, a tu proszę, ile ich jest. Ach, no, goni mnie. Dobra. Zbieramy sobie najpierw na spodnie, później pozbieramy na buty. Przynajmniej postaram się przeżyć, więc będzie szczyt. Jeszcze tam zbiorę, już mamy na spodnie. Nie zabijcie mnie, proszę. Poszłam do zielonych, tak, bo to moja wyspa, jasne, jasne. Tam jest nasza wyspa. W ogóle mamy obudowane tylko wełną? Nie, to czemu nasi obudowali żółtym? Halo! Tam jest nasza wyspa, obudowana pięknie. Starali się.
Przebić się nikt nie przebije. Chyba że komuś ktoś będzie miał czas. Jeszcze jakbyśmy mieli pułapkę. Ciężko tutaj z diaksami. Tam jeszcze nikt się nie podbudował, więc postanowię to zrobić. Mamy 4 diamenciki. Damy mu je. Może on coś fajnego kupi. Boże, ten most będzie mnie wkurzał. Ale to łóżko koks wygląda. Jeszcze jakby się je wełną. Mi nie starczy niestety. Dobra, mamy buty. Przydałby się pies, ale och no, idą. Nie zdążę go wyciągnąć. Zostaliśmy sami z zielonymi, gdzie ich jest jeszcze dwóch. Super, a ja przed nimi uciekam. Co? No, chyba nie. GG! Wygraliśmy! Jej! Jak widzieliście, byliśmy z ekipą. I to jest ta ekipa. I oczywiście ich niki macie w opisie, więc możecie zobaczyć. No i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!